Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Let's go. Nigdy nie żałowałam tylu moich decyzji, lecz dziś wiem, że każdy minus bił. Dziś jestem królową swoich własnych myśli. Raz jest depresja, raz szczęście bliskich. Jeśli mój mężczyzna choć raz mnie skrzywdzi, to zniszczę go jak ludzi wszystkich. Moje marzenia krzyczą, że latam na fali. Dziś uważam, że to koniec łaski dla nich. Znaczenie słowa miłość doskonale rozumiem, lecz nikogo nie kochałam jak ciebie, wujek. Trauma mnie spotyka od małego dzieciaka i to zniszczyło we mnie ducha mego lata. Ludzie mnie niszczyli od początku do końca, ale im coś nie wyszło, bo stoję dalej na nogach. Trzymam się świetnie, dzięki, że pytasz. Level mego ego codziennie się zwyższa. Dzieciaki latają, nie rozumieją życia, związki mnie zniszczyły, zdrada za zdradą, ale ja tu jestem dziwką, przecież tak mnie nazywają. Już wiem, co powiedzieć, już wiem, co myśleć. Nikogo nie zniszczę aż tak psychicznie. Psychika jest cienka jak stąpanie po lodzie. Lód to moje serce niezniszczalne na mrozie. Zanim odejdę, powiem coś na koniec. Wypierdalacie te mnie, bo to będzie wasz koniec. Każdy, kto spróbuje zniszczyć mnie ponownie, spotka się z kamieniem na własnej głowie. Trochę agresywny mam te swoje słowa, ale wy to rozpoczęliście i nie widzę w tym końca. Powiesz swoje zdanie i tak mam je w dupie. Ciesz się, póki możesz, bo internet szwankuje. Wszystko, co zrobisz, widzi pan z góry, ale ty nawet matuli swej nie potrafisz przytulić. Jesteś zerem i rozczarowaniem dla rodziców, ale wiesz o tym i płaczesz po cichu. Nie każdy zrozumie wartość swoich rodziców, bo nie zostało im dużo. Wiesz o tym, byku, masz na imię Ania jak ta do ruchania, ale nigdy nie doznałaś własnego rozkochania. Latasz jak pszczółka z kwiatka na kwiatek, ale nigdy nie przytulił cię na pożegnanie. Każdy twój były latał jak pantofel, ale jak był sam, to potrafił zapomnieć. Każda chwila, która była w moim życiu, ulotniła się jak chmura po pierwszym użyciu. Aga ratuje każdego w potrzebie, bo wie, jak duże kurwy są u nas w mieście. Może nie szanuję kurewskiego zachowania, ale zachować się jak dziwka? Naprawdę, Ania? Dobra, koniec pierdolenia o innych ludziach. Skupmy się na gwieździe tego odludzia. Może i nie każdy mnie lubi, ale jak co chce, to dupę marudzi. Szanuję każdego, zwłaszcza Ksawerego, bo nie wiecie, hieny, ale on jest wierny. Nikt go już nie zniszczy jak ty jebane sępy.